Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę holenderski dramat kryminalny oparty na faktach z roku 2011 pod tytułem Porwanie Heinekena. Główną rolę zagrał jeden z najbardziej charakterystycznych aktorów współczesnego kina, Rutger Hauer, który wciela się w rolę potentata piwnego Frediego Heinekena. Reżyserem jest Martin Turnit, ale od początku słyszałeś kiedyś o historii, jak w Królestwie Niderlandów zawijają dla okupu gościa od popularnego piwka? Film Porwanie Heinekena opowiada prawdziwą historię jednego z najgłośniejszych porwań XX wieku, które miało miejsce w 1983 roku w Amsterdamie. Grupa pięciu młodych mężczyzn postanawia porwać holenderskiego magnata piwnego, Frediego Heinekena, w celu uzyskania ogromnego okupu w wysokości 35 milionów guldenów, co daje na dzisiejsze czasy jakieś 15 milionów dolarów. Grupa znajomych znajduje się w trudnej sytuacji finansowej i postanawiają podjąć desperacką decyzję, która całkowicie odmieni ich życie. Przygotowują się do tego planu bardzo dokładnie, wierzą, że ta akcja zmieni wszystko. No bo przecież co może się nie udać? Po miesiącach przygotowań udaje im się uprowadzić Heinekena wraz z jego kierowcą i przetrzymywać ich w specjalnie przygotowanym dźwiękoszczelnym magazynie. Mimo dobrze opracowanego planu, grupa zaczyna w swojej paczce dostrzegać napięcie, presję mediów i policji, bo w swoim planie nie uwzględnili, że taka szycha zwróci uwagę całego świata, a na pewno całego Amsterdamu. To wszystko prowadzi do dramatycznych konsekwencji, ale jak to się skończy? Młodzi dostaną okup? Heineken wróci do normalnego życia? Plan się uda? Musisz to zobaczyć. Porwanie Heinekena to solidna adaptacja jednej z najgłośniejszych spraw kryminalnych XX wieku. Moja ocena to 6 na 10. Produkcja skutecznie buduje atmosferę niepokoju i niepewności, co sprawia, że jest to interesująca propozycja dla fanów thrillerów kryminalnych. Rutger Hauer w roli Frediego Heinekena to główny atut tego filmu. Jego charyzma i subtelna gra aktorska dodają głębi całej produkcji, a jego interakcje z porywaczami są pełne napięcia i psychologicznej gry. Wpasował się tam idealnie, a nie był brany przez producentów pod uwagę w pierwszej kolejności i przez to też był jednym z ostatnich aktorów, którzy dołączyli do obsady. Początkowo rozważano zupełnie inne postacie do tej roli, ale po złożeniu mu propozycji i przeczytaniu scenariusza zgodził się od razu na udział w filmie. Ciekawostką jest też, że w 2015 roku powstał film o tym samym tytule z Anthonym Hopkinsem, więc jeśli też go nie widzieliście, dajcie znać w komentarzu, a chętnie go dla was zrecenzuję. Ale wracając do prywaty, to Freddie Heineken nigdy nie chciał szczegółowo komentować swojego porwania w wywiadach. Jedyne, co publicznie skrytykował od razu po porwaniu, to holenderską policję za jej nieudolność w prowadzeniu śledztwa. Twierdził, że opieszałość służb przedłużyła jego cierpienie. Nigdy nie chciał wracać już do tamtych wspomnień, ale nie oszukujmy się, kto by chciał. Produkcja była kręcona w Amsterdamie, by jak najwierniej oddać oryginalne miejsce zdarzeń. W filmie poza postacią Heinekena porywacze nie są zbytnio rozwinięci pod względem psychologicznym, co sprawia, że trudno się z nimi utożsamić i w głębi zrozumieć ich motywację. No okej, potrzebujesz kasy, jesteś zdesperowany, ale żeby porwać człowieka? W tej całej historii film momentami traci dynamikę, co może trochę znużyć widza, który by oczekiwał więcej napięcia.
Mimo to produkcja skutecznie buduje atmosferę niepokoju i niepewności. W prawdziwym życiu dwóch porywaczy jeszcze parę lat cieszyło się wolnością i kasą z okupu, zanim zostali złapani we Francji, gdzie najpierw odbywali areszt domowy w hotelu, następnie trafili do więzienia i dopiero po 2 latach zostali wydani do Holandii, a ich życie stało się inspiracją dla wielu książek i artykułów. Pewien dziennikarz był tak zafascynowany historią i perspektywą porywaczy, że postanowił napisać do jednego list z pytaniem, czy udzieli mu wywiadu. W odpowiedzi usłyszał, że na razie nie może nic powiedzieć, bo czeka na rozprawę, ale ma do niego prośbę, czy może mu raz w tygodniu wysyłać holenderską gazetę, gdzie będzie mógł poczytać o swojej ulubionej drużynie Ajax Amsterdam. I w taki sposób dziennikarz, myśląc, że za kilka tygodni dojdzie do ekstradycji jego wywiadu, czekał i wysyłał gazetę co tydzień przez 2 lata, bo tak długo każdy zastanawiał się, co z nim zrobić. Koleś go nieźle załatwił, ale docelowo dziennikarz otrzymał, co chciał, więc każdy był zadowolony. Film Porwanie Heinekena nie tylko przedstawia interesującą, prawdziwą historię kryminalną, ale również niesie za sobą wiele ciekawych faktów związanych z życiem postaci. Dbałość o autentyzm w odwzorowaniu wydarzeń, choć z pewnymi kompromisami, oraz zaangażowanie aktorów dodają filmowi dodatkowej wartości. Moim zdaniem warto zobaczyć ten film chociaż raz. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Porwanie Heinekena, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli Ci się podobało, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby być na bieżąco. I napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Nowy odcinek w każdą środę i sobotę o godzinie 15. Pozdro!